Halo, dzień dobry, witam was w następnym odcinku ze Scrap Mechanic, oczywiście z Kefmifem.
Dzień dobry, tutaj.
W ostatnim odcinku doszliśmy do tego pięknego pomieszczenia, które jest warsztatem. No i tutaj możemy y, tworzyć odpowiednie maszyny, które nam ułatwią sprawę.
Tak, tutaj możemy stworzyć kolejne roboty, które dzięki, dzięki którym będziemy mogli wytwarzać, e, po prostu wytwarzać e, jedzenie, e, robić i e, przetwarzać materiały, robić ubrania i e, magazyny tworzyć.
Y,
Więc no, moim zdaniem, ponieważ mamy materiały, musimy zrobić ten podstawo-, musimy zrobić podstawowego robota, bo no jednak na resztę nie mamy w ogóle e, tych przedmiotów.
no, przydałby się nam.
Tak więc ja go teraz klikam craft i on się chyba... O, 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 dzień dobry.
E,
Chodź tu zobaczysz, animacja jest.
co? Ja nie widzę.
No.
A, nie.
O, a, o nie!
No właśnie, ja chciałem przeparkować, tylko że nie na ten fotel usiadłem.
Dobra, ale E, use. <gasps> W nim można wszystko robić. Ty, to może go przyspawamy do naszej... A nie, przyspawamy, ta spawarki nie mamy. Tu można narzędzie robić. Ale one są drogie, o Jezu. Ty, można koła sprężyny robić. Wszystko. A poza je...
Wszystko, jak ja umiem.
Wszystko poza jedzeniem. Też, co nie? Czekaj, szybko chodź, robimy jedzenie. Co można jeść? Chemical. Czy to można jeść? Nie, tego nie można jeść.
Nie, nie można jeść.
Miód. Też nie można. Dehydrated. Umieram. Ziemniaki. Można ziemniaki jeść? Nie. Dobra, trzeba szybko zrobić farmę.
Już, już, już. <laughs>
Umierasz już?
Ale patrz, patrz, mama.
Czekaj, robię farmę.
No ja wiem.
A my tu wody nie mamy, co ja robię?
No ja już zrobiłem farmę, no.
Error, unable to find folder, please verify. Ej, ty, bo coś mi się... Już.
Może coś w lesie będzie.
Tak, szybko. Ajajaj.
Jest tylko robot, to, to, to nie interesuje, bo
To nie, to nie, nie, nie. Potrzebujemy tej kukurydzy. Może kukury... A kukurydzę może ja mam. Nie mam kukurydzy. Ty masz kukurydzę?
nie można jeść kukurydzy.
A nie mam kukurydzy.
Ale nie można jej jeść. Trzeba je jakoś pewnie uparzyć. Może do mikrofali wsadzić kukurydzę. Nie.
O nie.
O Jezu.
Ale ty mogłeś mnie chyba podnieść.
A co, umarłeś?
No, wiesz co, w łóżkach się spi.
W jakich łóżkach?
W ostatnim łóżku, w jakim byłeś.
Czyli gdzie?
No, e, daleko. Ty weź tam się, czekaj, ja do ciebie dobiegnę może.
To czekaj, to ja do tego łóżka może wejdę. Ty, ale widzę twój nick.
E, tak, bo ja się zespiłem.
To może po drodze znajdziesz, może po drodze, ale co, itemki twoje zniknęły?
W łóżku. E, e, prawie wszystkie.
Jak to prawie wszystkie?
Tylko narzędzia nie zniknęły.
To ja szybko swoje do skrzynki chowam. Albo wyrzucę tu.
Mhm.
Nie zginąłem. O Jezu, tyle rzeczy. Chociaż dobrze, że tego robota mamy. Respawn, gdzie ja jestem? Też start... Nie, nie, ja jestem tutaj!
No to piękna śmierć.
Tu, ty do łóżka nie wlazłeś tutaj. Trzeba rzeczy...
Bo nie wlazłem do łóżka.
A ja wlazłem do łóżka tutaj. Ja jestem tutaj, zostałem tu. Jezu.
No bo nie wiedziałem, że to tak działa w ogóle.
Dobrze, że chociaż trochę tutaj zostaje. Ale jest!
No i tak szybko się...
Plecak zostaje. Plecak zostaje nasz, jak.
Szyb...
Jak umierasz, to plecak zostaje, więc spoko. Zostają przedmioty twoje.
Eee, na ziemi?
Tak, więc po prostu jeśli na razie, że zostaniemy tutaj i będziemy umierali <laughs> przy tych łóżkach, to...
Aha.
Czekaj, to był, to był mój plecak? To był mój. W takim razie twój jest gdzieś indziej. Więc jeśli, więc jeśli tutaj dobiegniesz, znaczy...
Mój jest przy samochodzie od razu. Ja i tak do ciebie biegnę, to zaraz
Potrzebuję... A miałem wiaderko? Dobra, to trzeba by jakoś to ogrodzić.
jakąś wodę ogarnę.
Ja tutaj, słuchaj, ogrodzę naszą farmę tymczasowo.
Bo jakiegoś dobrego laga złapałem. No nie no, goni mnie.
Co?
Typo. No goni mnie. Gościu.
Dobra, ja na razie jakoś to może to się nie niszczy tak szybko.
Muszę przenieść to grę na S S D K. Yy, następnym razem.
Ja po, polecę po wodę z wiaderkiem, słuchaj, może to nam coś da. Poszu, pójdę nad morze.
Może. Szkoda, że nie piszę, ile metrów je, jestem od ciebie.
To nie, znajdziesz mnie, spoko.
No znajdę, bo widzę twój nick i widzę, znaczy nie wiem, czy widzę twój nick, widzę swój plecaczek jakby.
A, to dobrze.
Tylko biegnę sobie tak samotnie przez las.
Ja też.
A to ty dziś obok się nie zespiłeś?
Ja tak, w łóżku. Tam, bo ale teraz po wodę biegnę, co nie, żeby nasze farmy, farmę naszą podlać.
Wiesz co, już jestem przy tym czerwonym silosie.
O nie! O Jezu. Po, lepiej nie biegać samemu po lesie.
A ciekawe, czy można stawić farmę w środku. <laughs> Ale zabudował farmę.
Ze swojego plecaka nie zebrałeś papieru toaletowego.
A, to dlatego nie zniknął.
No.
Dobra, ja tu...
I, i pomyli, pomyliłem ogólnie plecak.
Ja tu po wodę lecę, szukam. O, krowy jest, ale to ja krowy nie potrzebuję. Ja potrzebuję wody, ty. Jezu Almeida.
Shiftem można przerzucać itemy, a ja powoli tak przerzucam.
No tak. Ty, bo ja nie mogę wody znaleźć. Biegnę, biegnę i to chyba nie jest dobre miejsce na farmę. Musimy się przenieść. Musimy stamtąd zabrać przedmioty. I tutaj przyjechać.
Czekaj, bo tu wygląda coś jakby...
Coś znalazłem, coś w ogóle innego. Coś wielkiego.
Tu jest jakaś skarpa, to może być tu woda.
To ja przy, może po prostu z tą stronę pobiegłem, co nie? No to znalazłem kukurydzę, słuchaj. I pomidory. Żyję. Przeżyję, mam pomidory.
No, ja też.
Ta, przeżyję, robot.
Ja mam pomidora i puszeczkę zdobyłem w skrzynce jednej.
O.
Tak, tu jest obok woda, wiesz?
Prawie zginąłem znowu.
Jest tu obok woda.
Tak, to ja po prostu w złą stronę pobiegłem, super.
A co nam z tego... A ja miałem wodę cały czas przy sobie w wiaderku, fajnie.
A, no to mogłeś podać nam. Dobra, ja mam kukurydzę.
A co ona ci daje, jak jej jeść nie da się?
Można może posadzić, albo właśnie uprażyć w tym cookbocie tamtym. Dobra, wracam do ciebie. Aha, tylko jednego, tylko jeden ten pomidor był.
Bardzo dziwnie wyglądają shadery tego całego klucza.
Jakiego klucza?
No na dachu tego czegoś.
Tak? Może niepoprawione są. Ale ten las jest wielki. Ty, przecież możemy drzewa ścinać, zapomniałem w ogóle o tym. Dzięki temu może sobie, słuchaj, tam zetniemy trochę drzew i sobie... Kurczę, skąd musimy, musimy jakoś zrobić na pewno wiertło, słuchaj, albo tę piłę, żeby najpierw musimy sobie drzewo ogarnąć. Więc jakby zrobić taki pojazd, żeby... Inaczej potrzebujemy silnika, potrzebujemy...
Nie.
Hungry.
O.
Ty, bo ja hungry jestem, a ja nie mam nic do jedzenia chyba też już. Kurczę, nie ma...
Padł typo. Hmm.
Mm. Dobra, jestem przy warsztacie.
O, ja ciągle nie, do łóżka nie doszedłem, wiesz? <laughs>
Może coś mamy w pojeździe do jedzenia.
To ja idę tutaj do łóżeczka.
Ty, a co jeśli do mikrofali wsadzisz? Właśnie zapomniałem o tym.
No nie wiem, jeszcze nie zdążyłem sprawdzić.
O, radio gra. Trzeba...
Popcorn powinien być. O, znalazłem tą nogę, która wypadła nam z pomieszczeń tamtych serwisowych jakby.
Nie, to działa jak skrzynka po prostu. Tu też jest kukurydza i jakieś rury.
O, jakiś, jakaś nowość. Głodny jestem.
Da się to...
Czy ty to rozumiesz? Głodny jestem. Bo jedzenie schodzi podczas regenerowania życia mocno.
Ty, bo on bokiem teraz jest przez cały czas, przez to żył pod bokiem. Dobra, mm, czego my potrzebujemy? Potrzebujemy jedzenia, dlatego...
Nie, są levele, to na pewno wszystkiego nie mamy.
A, level jeden, upgrade. Ty, jak go można upgrade'ować, to spoko. Ale... Dobra, potrzebujemy kół na pe... Ile kosztuje piła? Piła, o Jezu, skąd my tam wziąć te materiały? To kosztuje dwadzieścia pięć tego, dziesięć tych klocków. A piła kosztuje tyle. Czego my potrzebujemy? To mamy już jedna.
Mm.
Spawarka niepotrzebna jest na razie. Paint tool też nie. Silnik by się przydał ten.
Jaki tu, jaki papier toaletowy jest?
Co to jest? To czerwone.
Koła się robi z desek oraz kamieni.
A to spoko, to to łatwo zrobić, bo deska, deski kamienia? Nie, metal, to jest metal. Metal też łatwy, tani jest. Te koło możemy zrobić za chwilę. E, benzyna. Co to jest w ogóle?
Okej. Ja widziałem, jak ginąłem, że tutaj jest koło obok.
Tak? To, o, to...
No to ja je zbiorę.
Tak? A to takie lepsze koło to. Ty, bo ja okropnie głodny jestem.
Te, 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 te dobre.
Nie, o, niesamowicie głodny.
No ja właśnie też głodny jestem.
Dobra, na szczęście jak się zrespimy, to się zrespimy tutaj. Mam pomysł.
<laughs>
E, dobra, to ja też może jedno...
Patrz, jaki nowy.
To ja też jedno koło zrobię, to z tego... Hop.
Ja też zrobię, bo mnie stać.
Hop. Naraz tylko dwie rzeczy można robić. Ty, koło się z miodu robi, co nie? <gasps> Ale super.
No, z czegoś trzeba mieć elastyczny materiał. Ile tam ich możesz?
Jedno koło na razie robię. Jeszcze potrzebuję więcej miodu po prostu. Jeśli masz miód, to możesz dać. Jeszcze gdzieś widziałem ul po drodze, wiesz, więc też spoko.
Ja mam siedem miodu.
Jakieś rury są tutaj.
Masz tu miodzik.
To daj mi, proszę.
No, stoi tutaj obok.
Już nie mogę metalu zrobić więcej.
Musisz...
Mam za mało metalu.
Ale on dziwnie wygląda, kiedy to robi.
Dobra, koła chociaż to dajmy chociaż na te napędowe. A z przodu ja bym dał, słuchaj, podwójne. Albo w ogóle możemy sobie zrobić więcej kół.
A temu go nie można obudzić. Weź ten miód.
Umieram z głodu.
Weź ten miód.
Umieram z głodu.
No ja też.
No to trudno.
To jedę nawet...
To... Ale ja te, z, z tym miodem nic nie zrobię, bo nie mam metalu wystarczająco.
A nie, jeszcze nie idę. Ale po co budujesz dobre koło, przy czym słabe koło? Au.
A to...
<laughs>
Przepraszam. Po to, żeby patrzę teraz... Czy... Ty, czemu nie mogę jechać? Nie mogę jechać, jak głoduję. To ciekawe.
E, bo pewnie jest mechanika, że obrywasz i nie możesz. Wiesz co, ten dach mnie tak denerwuje.
Jeszcze sobie trochę po... Trochę sobie poumieramy. Tego można zrobić, słuchaj, na łożysku będzie można go później zrobić, żeby się otwierał. Bo jak ty wysiadasz? Przecież da się wysiąść normalnie, o tak. Hop.
No nie, właśnie nie chcę mnie.
Ty, a czemu się nie da? To nie wiem. Przecież wysiadł mi normalnie, można było wyjść.
To weź kratkę wyżej zamontuj.
To ja go wyżej, ja go wyżej podniosę po prostu.
<laughs>
Cały dach zdemontowałem.
A weź mnie podnieś.
Nie mogę, bo tylko potrzebuję przedmiotów, co nie?
Tak?
No to powiedzmy też sam umieram, więc nie mogę nic zrobić.
No dobra.
Dobra, się respię obok też tutaj, więc...
<laughs> W tym samym łóżku.
Tak?
No.
Spoko, to nic nie przeszkadza. Jak to, takie umieranie to ja mogę przeżyć. <laughs> No nie? Takie umieranie to ja mogę przeżyć.
Dziwne umieranie, które można przeżyć.
To tak jak w Minecrafcie, tak?
Jak
Też umierasz obok łóżka, nic, nic, nic ciebie to nie obchodzi.
e, level tracisz.
Jaki level? A w Minecrafcie...
W Minecrafcie level tracisz.
No ale to zależy też jaki save, jak nie masz jeszcze levela, to ciebie to nie obchodzi. Dobra, jak to jeździ, pokaż.
No tak.
Ty no teraz to to jedzie.
Tylko weźmy jeszcze te przednie, zróbmy, jak nas stać.
No, to miodu trzeba, trzeba.
I podnieś te dolne itemy. Bo itemy.
Ja, a tu jeszcze, a, jest jeszcze drugi rząd tego. <laughs> Nie wiedziałem, że jest jeszcze jeden rząd.
E, po wodę na pewno trzeba iść.
To ty słuchaj, ja bym zrobił tak, zabrał tego craftbota jakoś, nie wiem jak. Nie wiem jak go zabrać, ale go zabrać, słuchaj, i przenieść, może na podnośniku tego nieść i zrobić tam sobie naszą farmę gdzieś przy wodzie.
E, mam pomysł. A, czekaj, czekaj, mam pomysł, mam pomysł.
Tam na wybrzeżu.
A to taki głupi. Daj, daj tego bota.
Chcesz, może chcesz go za...
Potrzebuję go.
Chcesz go załadować... A jakby zrobić ten, załadować go na naszą ciężarówkę.
Właśnie chcę. Eee,
To tu można by go, słuchaj, go jakoś tak... Ja na razie dach tam zrobię, bo to nie na dachu. Trzeba zrobić jeszcze jakby... Mamy więcej kół, więc można by zrobić... Nie, nie mam, a nie mamy łożysk, to nieważne.
wcześniejsze miejsce było lepsze trochę. Pod załadunek tego gościa.
To czekaj, ja teraz może pod niego... Pod... Nie, to... Mm, nie wiem jak to zrobić.
Nie wiem.
I czekaj, to może dach zrobię naszemu samochodowi.
Yy, no podjedź.
Czekaj chwilkę. Muszę mu... Ja zrobię tak jakby takie szyny na niego, co nie? Żeby on tam się zmieścił.
Jak my go tam wpakujemy, to będzie nieźle.
Pewnie spawarką da się go przespawać. No dawaj. Nie, to nie zadziała. Trzeba go po prostu przenieść, co nie?
Nie wiesz, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
No ja go zaniosę tam.
Nie, nie, mam pomysł, chodź. To naprawdę bardzo dobry pomysł.
Co? Jaki?
A nie, najpierw to ja potrzebuję go postawić na podnośniku. Gdzie on jest?
Tam go zaniosłem.
Gdzie go zaniosłeś?
Tu.
Gdzie on jest? Gdzie?
Tu.
O tu, dobra. Nie, nie mogę go znaleźć. I teraz tak, podjedź pojazdem po, yy, w tył. Pod tył. Podjedź tyłem po, pojazdem.
Czekaj. Chwilka. Mamy rejestrację. Salę.
Na sprzedaż?
Tak. No i
Czy sprzedaż?
na sprzedaż.
Bardziej prosto, w, w, wyrównaj. Ale ten pojazd zrobił się dobry. Znaczy jeszcze nie jest jakiś super. O dobra, dobra.
A, też o tym myślałem, no. Dobra. Tylko, że nam się auto nie przewróci.
No to trzeba podpory zrobić.
Może trzeba koła dalej przesunąć do tyłu.
<laughs> Nie, spokojnie, podpory.
Ale tam kół nie ma z tyłu i będzie. Trzeba chyba, żeby łożyska zrobić. Czekaj, jakby łożyska zrobić, to można, bo mamy jeszcze więcej kół. Ile łożysko? Łożysko jest tanie. Łożysko mogę zrobić, chyba jeszcze mam jedno. Nie, nie mam łożysk już, ale mam jeszcze koło.
Weź podjedź jeszcze trochę do tyłu.
Czekaj, mam po... Mam, poczekaj chwilkę. Łożysko zrobię jedno i wtedy, okej? Jedno łożysko. Poczekaj, to jest piętnaście sekund.
A ja mam jedno łożysko.
Aha, no to super, no to będziemy mieli dwa. I to będą jeszcze dwie, a z, a z przodu jest, są jeszcze koła, więc spoko. To weź daj tu łożysko, no. E, niżej, tylko musi być, musi być równo z pojazdem.
O, na, na zewnątrz. A, no to...
E, muszę to niżej zrobić.
To...
Tu.
Ale to możesz po prostu zniszczyć trochę, wiesz?
Nieważne. Dawaj tu, no.
E, chyba jest to za nisko, czy co?
To czekaj, podniosę go trochę podnośnikiem. Dobra, git. Dawaj, opuszczaj. A, teraz nasze, czekaj, bo teraz tu nam koła <laughs> wiszą, wiszą w powietrzu.
E, nie, wyrównaj, wyrównaj.
Muszę przełączyć, e, musisz przełączyć zasilanie, bo ten, e, tam gdzie silnik jest.
E, o, cholera. To podnieśmy je.
Dobra, spoko, no. No i kładź go, kładź go.
Czekaj, czekaj, podniosę te czoła. Gdzie jest jedno czoło? Zgubiłem czoło. Zgubiłem czoło.
Niemożliwe. Niemożliwe.
To gdzie jest to czoło?
Przewiń ekwipunek w dół.
O, dobra, jest. W prawym górnym rogu ekwipunku.
Dobra, już.
Dobra.
Jak on wisi w ogóle? W, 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 jakim, w jakim, jak to możliwe, że on wisi w powietrzu teraz?
Czy to?
Dobra, jest. Siedzi. Nie wypadnie? Ty, on wypadnie. Gdzie?
E, to co wypadnie? Spokojnie, nie ma się co martwić.
Dobra, jedziemy.
Jestem, jestem inżynierem, zaufaj mi.
Koła się chyba w drugą stronę kręcą, co nie? Odwrotnie się koła chyba kręcą, bo nie, nie da rady jechać. Z jakiegoś powodu nie chcę jechać. E, benzyny też nie mamy, to nie zadziała.
A, dobra, dawaj, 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 już, już.
Nie mamy benzyny. Nie ma benzyny, słuchaj, ja nie, nie ma mocy, żeby wyruszyć stąd. Musimy go na podnośniku przenieść.
No a na podnośniku to stracimy nasz cenny towar.
Nie no, jaki towar? Jaki towar?
Tego robota.
Ja go przecież na podnośniku niosę.
A.
Bo tu mówisz, że tam jest woda, co nie? To wystarczy teraz jeszcze tutaj samochód przenieść. Uuu, dzień dobry, co to jest? Czekaj, nie mów, że my tu już byliśmy. Gdzie ty wodę miałeś? Zaprowadź mnie do wody.
Czekaj, zaraz.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Benzyny też nie ma już, więc bieda. Ile w ogóle mamy normalnych kół?
Cztery chyba.
Normalnych? W sensie tych y, ulepszonych już.
Nie, bo to on z tyłu. Yy. Teraz przy takim ustawieniu może. Moc, mocniej to zrobię.
E, mi się wydaje, że blokuje go o to coś. E, odwrotnie. Gdzie jest woda? W którą stronę?
W lewo.
A.
O tam.
No to możemy to z, z tyłu weź przynieś robotę, to pojedziemy z górki, to powinniśmy dać radę.
No a tutaj mamy też farmę, to ja nie wiem.
A to tą farmę to wiesz, to możemy do niej przyjść w każdym momencie. Dawaj.
Jestem głodny.
Chodź tu robota.
Robota.
No, tego, pod, tutaj do nas. No to.
Mm.
Hop. No światło.
Gdzie ty to stawisz?
Gdzie ty jesteś? A ty już tam jesteś.
No.
Dobra, to ja muszę poczekać, pojazdem naszym przyjadę. Nie wiem, czy mi benzyny starczy. Jak coś, to się z górki stoczy. A tu jest... Ale tu wody. <gasps> Wow. Tam dalej droga jest. Tutaj musimy się przetrzymać na chwilę. Tu jeszcze jakieś inne konstrukcje są.
No.
Tam trzeba pójść koniecznie, tam gdzie.
Tu chyba będzie okej. Musimy zrobić drugi silnik. Albo lepszy silnik.
No dobra. Ja się tu z górki już toczę. I musimy przebudować ten pojazd nasz na naszą bazę.
Toczę się z pojazdem. Eee, silniki rakietowe nie są jakieś wcale takie super drogie chyba.
Ciekawe, ile paliwa biorą. Out of fuel, dobra, idealnie się dotoczyłem. Mm, szkoda, że nie można jakoś łóżka zrobić, co nie? I chyba wiem, skąd benzynę brać. Bo to było też na, na devblogu.
Mm. Są te kominy.
No. Tak.
Czyli z tego?
Tak, stąd się robi benzynę. W sensie z, te, z tego plus jeszcze czegoś.
Okej. Kurde, wszystkie ty mi zabijesz.
Albo chyba tylko z tego.
Ale to pewnie się respi z powrotem.
Pewnie tak. No to jakieś bąble są, co nie?
Nie, tu zaraz.
Ale długo płuce trzymają. O hej.
No, bardzo długo opłuca. Tylko wiesz co, ja umiem.
Dlaczego?
Dlaczego? No bo nie mam jedzenia.
A, no to mi też zaraz zabraknie, spoko.
Tlenu też. <laughs>
Dobra, tu może coś będzie, tu są jeszcze jakieś domki tutaj. I roboty.
Eee, tak, co tam domki? Na pewno.
No, to z tych dom, w tych domkach może będzie coś do jedzenia.
Eee, chyba marchewki tam są czasem.
Tu są nasiona głównie. Tu jest ziemia. Nasiona. Łóżko nie funkcjonuje. To takie same są domki, one się losowo chyba generują. Nasiona.
Wiesz co, tak wydłużony pojazd, miejsce na robota to wcale nie jest tak głupi pomysł.
Ale go można po prostu przyspawać do niego, co nie? Byśmy mieli elementy.
Ale nie mamy spawarki.
Dobra, ja wrócę szybko tam do naszego tego.
Moja postać cały czas krzyczy, że jest głodna. O, przestała. Eee, a nie, jeszcze trochę krzyczy. Mimo to, że się zespiłem.
Ciekawe.
Dobra, ja tam przyjdę szybko. Dobra, okej, tu są moje przedmioty, szybko biegnij tam. Trzeba tę farmę zrobić koniecznie.
Szybko, ja myślę, że one nigdy nie zniczają.
Mogą kiedyś znikać. H, help. No nie, to akurat ja umiem.
Eee, czy naprawdę mój worek stoczył się do wody?
Ty, co to jest? L. L. Hmm.
Rozumiesz, to mój worek stoczył się do wody.
No to ciekawe.
Hmm.
Ojej, dwudziesta piąta minuta już u mnie, słuchaj.
No, u mnie też.
No, to już można powiedzieć, że chyba kończyć z uwagi na to, że znaleźliśmy nowe miejsce, tak, znowu.
Przydałoby się kończyć.
Udało się nam <laughs> zupgrade'ować pojazd, zrobiliśmy to. W sumie nic więcej, mało ten słaby odcinek.
Znaczy ten pojazd trzeba lepszy.
O, materac. Jezu.
No jak to no... Ach.
Dobra, to można uznać za, za koniec totalny. No, do widzenia.
Zep zepsuł materac, no.
Tak, do widzenia, do widzenia.